Witam wszystkich. Dzisiaj odpowiem na pytanie niektórych osób, które twierdzą, że w lesie jest nudno, nie ma co robić. Niektórzy twierdzą, że niektóre osoby chodzą do lasu, siedzą, piją kawę, siedzą i coś tam jedzą, a jak nie siedzą, to łażą i coś tam gadają. Czyli ogólnie nuda. Ja dzisiaj pokażę, że wcale w lesie nie jest nudno. Można siedzieć w lesie i po prostu odpoczywać, nic nie robiąc. Można też się położyć, popatrzeć w niebo, w chmury i też nic nie robić. Co jeszcze można robić? Można obserwować zwierzynę, jakąś większą. Sarnę, dziki i tam inne. Co jeszcze można robić? Można przygotowywać drewno do kuchenki albo na ognisko. A jak jest zimno, to przynajmniej się trochę nam zrobi ciepło po takiej robocie. Co jeszcze można robić? Różne rzeczy. Wszystko zależy od tego, co tam sobie wymyślimy. Także nie tylko picie i jedzenie. Inne rzeczy też się znajdą. Zdecydowanie w lesie nie jest nudno. W zasadzie chodząc do lasu najważniejszy jest odpoczynek. Odpocząć od pracy, od miastowego zgiełku, smrodu na ulicach, od samochodów i tym podobne. Ja bynajmniej w lesie się nie nudzę. A jak ktoś siedzi przed komputerem, pisze różne bzdury na ten temat, no to właśnie to on się nudzi. Wystarczy wyjść do lasu i przestanie się nudzić. Przestanie może wypisywać różne głupoty.
Można sobie nawet tylko siedzieć, obserwować ptaki, bo ptaków jest zazwyczaj sporo, słuchać ich śpiewu, o ile ktoś interesuje się naturą, zwierzętami i tym podobnymi rzeczami. Bo jak ktoś się nie ma żadnego zainteresowania, no to las jest jemu niepotrzebny. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i to tyle na dzisiaj.